Hej, cześć, siemanko, z tej strony Jurajski Staś i dzisiaj będziemy nagrywać sobie kolejny odcinek z serii Minecraft Kiełbasiana Przygoda. Jak nie grałem, to połowiłem sobie troszeczkę i w siodło. No i właśnie będziemy mogli mieć tamtego konika. Możemy po niego już iść. No, chwilka, zjem sobie jeszcze tutaj jedzenie. Więc w tym odcinku na pewno będziemy budować nasz domek tam w środku. Kolega Kamer S G przesłał mi ten wiadomość, że, to znaczy w komentarzu napisał, że mam zbudować domek na drzewie też. Ale to może później. Najpierw trzeba mieć taki duży dom. <gasps> Pillagerzy! Ja. O nie. Nie mam żadnej zbroi. No, co jest? No chodź tu. Nie, dobra, wycofam się. Coś słabo walczy na tym telefonie. Nadal mnie gonisz. Ciuć smoku jeden. No i zginąłem. Tak jak myślałem. Dobra, idę po swoje rzeczy. Teraz już będzie po nim. Wkurzył mnie na maksa. Gdzie jesteś? Hmm? Tam, tak? Mam nadzieję, że nie potrafi kraść rzeczy. Dobra, nic nie ukradł. Ciekawe stworzenia. Gdzie jest ten, co mnie atakował? A, dopiero przechodzi przez rzekę. Dobrze, trudno. Konika będziemy ujeżdżać dzisiaj. Chodź tu. No, co mi uciekasz? O. No już myślałem, że będzie tak fajnie. I za pierwszym razem. Będę tylko cały czas dosiadał. Aż serduszka polecą. Już? Nie. O, już. Szybko. To mamy już konia.
Będzie się nazywał... Hmm... Albert. Dobrze, a więc mamy konia Alberta. Na pewno będziemy musieli do niego zrobić jakąś stajnię. No, na razie nie mamy jeszcze przedmiotów, żeby zrobić do niego tę stajnię. No więc nie wiem, co z nim teraz zrobić. Dobra, zrobimy tutaj gdzieś taką podstawową z drew, z ziemi. No, poczekaj sobie tutaj. No jest, dobra. Będzie miał tutaj wygodnie. Albercik. No nie, ja tutaj nie chciałem postawić ziemi. Dobrze. Co się patrzysz, kuro? Dobrze. No, co jest? Co się tak zacina ten Minecraft? Dobra, nieważne. Na pewno będzie miał tutaj fajną zagrodę. Może mu nawet zrobię jeszcze tutaj takie okno. No w sumie to może mieć tak zrobione. No co jest? Ale mnie denerwuje ten Minecraft. A zauważyłem, że on tylko tak działa, jak nagrywam odcinek. Pewnie dlatego, że dwie aplikacje działają naraz. Ale nie wiem czemu tak. Dobrze. Zaraz sobie tutaj wjedzie Albercik. Albert, gdzie jesteś? Gdzie jest Albercik? Już uciekał, nie? Niegrzeczny Albercik, chodź. Chodź, wchodzimy tutaj. Wjeżdżamy do zagrody, Albert. Grzeczny Albercik. Siedź sobie tutaj grzecznie. Jeszcze kiedyś pójdziemy na wyprawę razem. Dobrze, a więc zbieramy na pewno trochę drewna sobie dzisiaj. I połowimy też.
Mhm. Będzie trzeba powiększyć farmę i ją chyba gdzieś indziej przeniesiemy. Dobrze, drewniana motyka. I gdzie ją przenieść? Na pewno... O, myślę, że tam będzie dobrze. O, gdzieś tak tutaj. Ale to w sumie trochę daleko od domu. Nie tam, trudno. Może kiedyś się jeszcze zrobi inną. Na razie jeszcze nie mamy wiaderka. To będzie musiała być tutaj. No. Tutaj będzie na razie taka mała farma. To już tutaj zrobimy sobie miejsce. Będzie nam tutaj pięknie rosło. Dobrze, to teraz idziemy po nasiona do skrzyni. No, zaś mi się zacięło. Halo. Dobra. Idziemy do domku. Tutaj sobie posadzimy jeszcze trzcinę. Dobra. To idziemy po nasionka. Będziemy robić większe pole. Dobrze, to tutaj mamy w skrzyni chyba nasiona. A nie, mamy w ekwipunku. Dobra. Sobie podgrzejemy mięsko. To idziemy. Idziemy na podróż. Ale nie tam. Denerwujący ten Minecraft. No, co jest? Ja nie mogę. Bardziej denerwującej gry chyba nie widziałem nigdy. Dobrze, a więc schodzimy sobie.
Dobra, mamy. A nasionko nie wyleciało. Szkoda. Dobra, to sobie już tutaj posadzimy. Niech mi tutaj rośnie. Dobrze, widzę, że się noc robi. To już chodźmy do domku. Ale dużo rybek. Tam chyba coś widziałem na dole. Przyjrzymy się temu jeszcze drugi dzień. Dobra, wchodzimy na górę, tutaj do domku. Trochę niska ta góra. A jest łóżeczko. Dobrze, a więc na pewno będziemy sobie zbierać drewno na ten domek wspaniały nasz. I wezmę sobie do tego drugą siekierę na pewno. Dobrze, więc drzewko sobie odstawimy, to co nam teraz tutaj niepotrzebne. Weźmiemy może rybkę i tyle. O, chwila. Sprawdzę coś. O, jeszcze jednej skóry będzie zbroja dla naszego konika. Dobra. A, tą siekierę wziąłem? Nie. Dobra. Ruszamy. Na podbój Minecrafta. No nie, jakim cudem on nie płonie? O, zginął. A, mieliśmy zobaczyć, co tam jest pod tą wodą. Bo nie wiem, czy mi się zdawało, że coś tam jest. O, myślałem, że tutaj jest jakaś świątynia. Ale to mi się wydawało. Dobra. O, tam mamy glinę. Ale fajnie. Dobra, wypływamy stąd. Idziemy dalej. No i zobaczymy, jak to będzie. No już, zatrzymaj się. Nie no, naprawdę. Dobra, zetniemy sobie te duże drzewo. No co jest? Ja nie mogę. Dobra, brzozy sobie zetniemy. Też mogą być. Nie, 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 nie.
Jest, przeżyłem. No, żelazo. Czy ja wziąłem kilof? Tak, jest kilof. Dobrze. To sobie wykopiemy trochę żelaza. Będzie przynajmniej na miecz. Tam jest kolejne żelazo. I tam coś jest? Nie, tam chyba nic nie ma. Chociaż w sumie tam w oddali coś może być. No to sobie gdzieś zwiedzimy. Na razie musimy się tam na górę dostać i wykopać te żelazko. Nie! Oj, kurczę blade. Chwila. Dobrze, mamy już to. Wróciłem. To, tak jak mówiłem, musimy wykopać to żelazko. Tam na górę. Dobrze. Czyli będziemy już mieli cztery żelaza. Węgla nie będę kopał. Dobra. To tutaj możemy zniszczyć. Zniszczymy sobie tutaj tę ziemię. Przynajmniej trochę tej ziemi. Dobrze. Wejdziemy tutaj tą wodą do góry. Dobra, płyniemy. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Dobra, jestem. Udało się. Gdzie ten lasek brzozowy? Po drugiej stronie, tak? Dobrze. Już mamy przejście. Tak. Dobrze. Przeszliśmy na drugą stronę, idziemy do tych brzózek. Ale kwiatuszki ładne.
Dobrze. To tniemy to drzewo. Cały las wytniemy może. Nie no, cały las to by było bez sensu. Tak, potrzebujemy jeszcze dębów. Całe już? O, teraz całe. Dobrze, a więc gdzieś z pięć takich drzew zetniemy. No, nie no, zaś się zacięło. Dobra, to chwilę pogadamy. Dobra, już. Już jest znowu. Gdzieś tak myślę, że z trzydzieści yy, takich kłód nam starczy. Albo czterdzieści wykopiemy. Będzie na potem jeszcze. Nie będziemy musieli chodzić. A sadzonki jakieś wezmę tam. Posadzimy sobie trochę brzózek. O, jest trzydzieści. A nie, dwadzieścia dziewięć. Ale sobie jeszcze trochę wykopiemy tego drewna, bo będzie nam potrzebne. Dobra. Ja nie mogę, zaś się zacięło. Dobra. Może na tym świecie przynajmniej znajdziemy jakąś wioskę kiedyś. Ukradniemy coś. Teraz wioski są obfite w jakieś te siano. Będziemy mogli im ukraść dużo siana. Zrobimy sobie bułeczki. Dobra, jest czterdzieści trzy, to starczy. Jeszcze jakaś sadzonka. Aha, dobra, ominąłem to. Dawać sadzonki. Dobra, wyleciała jedna chyba. O, mamy. Dobra, to wracamy do domu. <gasps> O nie. Pillagerzy znowu. Kurczę, aż roi tych pillagerów. Mam nadzieję, że mnie nigdy nie zaatakują. Już jeden mnie zaatakował, ale trudno. Mam nadzieję, że nie przyjdzie ich tutaj więcej. Co jak przyjdą z bestią? Może gdzieś tutaj w pobliżu jest wioska, że oni tak krążą. Albo ich wieża. Albo po prostu oni mnie szukają. Ale to już nieważne. Dobrze. Wchodzimy.
Która minuta? Osiemnasta. Kurczę. No to w tym odcinku prawie nic nie zrobiliśmy. Po prostu mamy konika. I tyle. Dobrze, a więc na pewno będziemy musieli sobie tutaj wykopać trochę drewna. To znaczy trochę miejsca zrobić. No nie. Jeszcze piasek. Tylko tego tu brakowało. Dobrze, a więc damy sobie tutaj ziemię, a potem się zabuduje. Tutaj damy piaskowiec. Dobrze, to na razie tak może być. Ile tam jest tego? Dwa. Dobra. To kopiemy dalej. No, zaraz nam się kilof skończy. Będziemy musieli zbudować nowy. Ale no. Już się skończyło. Dobrze. Będzie wszystko ładnie zrobione. Ścianki. Wszystko ładnie, pięknie będzie. No, już się skończyło. Dobra. To robimy sobie tutaj kilof. Ale nie mamy drewna. To na pewno sobie przerobimy te deski. Myślę, że wszystkie. Nie no, jak się wszystkie przerabia? Żeby dostać wszystkie. Dobra, po prostu muszę naciskać. Dobra, na razie starczy. Teraz sobie przerobimy na patyki. I teraz kilof. No i jest dobrze. Mamy kilof. To zrobimy sobie to. Tą ścianę będziemy musieli zniszczyć. To na razie sobie damy... O, akurat się dzień kończy. No to będziemy iść spać. No bo będzie pracowita noc. Ale raczej zrobimy sobie ten sen. Dobra. A więc przespaliśmy całą noc. Kopiemy tutaj. Na pewno przedłużymy trochę. Tutaj jeden. Nie. To będzie taki sam. O kurde. Nie przewidziałem tego. Myślałem, że dłuższa będzie ta góra. Naprawdę się zdziwiłem.
No to trudno. Będzie najwyżej widać naszą ściankę drewnianą. Dobra. To tutaj jeszcze kopiemy. Tu, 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 tu i tu. No i już możemy stawiać tutaj te bloki. Gdzie one są? Tu. Dobra. To już sobie dorobimy deski. O, może będzie można zrobić tutaj jakąś szybę. Może. Enderman. O nie. Chyba mnie zauważył. Dobra, trudno. Gdzie on jest? Halo. O, tutaj. Zginie tam. No halo. Gdzieś jest tchórzu jeden. Gdzie ten tchórz? Dobra. Może sobie odpuści. Która to jest minuta? Dwudziesta trzecia. No, to długi, długi odcinek jest. Nadal tam słychać tego Endermana. Aha, dobra, jeszcze muszę stąd wyjść. Tak. Dobrze. No co jest? Nie gadajcie nawet, że mi się znowu zaciął Minecraft. Jest dobrze zrobiona tutaj ścianka. Jeszcze trzeba tutaj zrobić. Hmm. Chyba spadnie tutaj piasek. O nie. Chyba Enderman sobie nie odpuścił. Tutaj sobie jeszcze zrobimy. No nie. O kurczę. Enderman jeszcze tam jest. Pewnie zaraz po mnie przyjdzie. Ale trudno. Poradzę sobie z nim.
No, jednak nie przyszedł. Chyba się naprawdę mnie boi. O, mam pomysł. Możemy to zrobić jeden blok wyższy. No, kilof. Nie, nie, tylko nie to. Znowu się zacięło. Dobra, mamy. Jeszcze tutaj sobie to wykopiemy. I teraz postawimy sobie. Tak. Dobrze, mamy. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Do zobaczenia.